Cześć.
Aby była
Ziemia czysta
i zdrowa.
Zakładamy
panele Nasza
fotowoltaiczne. Głowa. Przekonamy Was, że panele fotowoltaiczne to ekologiczne, ekonomiczne i niezbędne w niedalekiej przyszłości technologie. Mimo że sam efekt fotoelektryczny nie jest rzeczą nową, ludzie nadal podchodzą do niekonwencjonalnych źródeł energii z dużą nieufnością. Wolą ogrzewać swoje domy węglem, korzystać z tradycyjnych źródeł energii. Może dlatego, że boimy się tego, czego nie znamy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak działają panele słoneczne? Dzięki czemu właściwie jest możliwa konwersja na prąd promieniowania słonecznego? Prąd wygenerowany wskutek efektu fotowoltaicznego w ogniwie jest tani i ekologiczny. Jego nadwyżki mogą zostać zmagazynowane w akumulatorze bądź rozliczone z zakładem energetycznym. Stale zwiększające się zanieczyszczenie powietrza i coraz droższe koszty pozyskiwania paliw kopalnianych, a tym samym rosnące ceny wymuszają na nas zmiany w podejściu do energetyki. Z wykorzystaniem promieniowania słonecznego z powodzeniem ograniczamy nasze wydatki na prąd, przyczyniając się tym samym do troski o klimat dla kolejnych pokoleń. Pomyślmy, jakie życie byłoby piękne, gdyby wszyscy ludzie zaczęli korzystać z paneli fotowoltaicznych. Ludzie nie zdają sobie sprawy, jak ważna jest energia, która jest jak najbardziej ekologiczna. Tlenki m.in. siarki, węgla, azotu powstałe podczas spalania węgla rozpuszczają się w wodzie deszczowej, tworząc kwaśne opady. Kwaśne opady niszczą roślinność. Roślinność, która, jak doskonale wiemy, wytwarza podczas fotosyntezy potrzebny do życia tlen. Zakwaszają wody, gleby, które są środowiskiem życia wielu organizmów i miejscem produkcji żywności dla człowieka.
Są to zwykle krzemowe płyty, które wykorzystują energię słoneczną. Na górnej powierzchni umieszczone są elektrody zbierające. Są one ujemne i w postaci siatki. Natomiast dodatnie są w dolnej części. Panele przetwarzają światło w prąd i energię elektryczną.
Nie wykorzystujemy do nieodnawialnych zasobów, takich jak węgiel, gaz, ropa naftowa, dlatego przyczyniamy się do ochrony naszej planety. Same panele nie wystarczą. Potrzebny nam jest falownik, który zmienia prąd stały na zmienny. Należy pamiętać o liczniku, skrzynce oraz sieci elektrycznej.
Chcesz żyć w czystym, zdrowym środowisku? Nie porzucaj swoich marzeń. Korzystaj z możliwości, jakie daje energia słońca. Korzystanie z niej to konieczność ze względu na nasze zdrowie i przyszłość naszej planety. Zarządzajmy naszym prądem, dołączmy do osób, które chcą zmienić świat.